Proszę, to nasze oszczędności. Nie wiem, czy na lokatę, czy na nadpłatę.
Ile? Milion dolarów? To i na lokatę, i na nadpłatę wystarczy. Nazywam się Grzegorz Mroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. W poprzednim filmie pokazałem Wam nasz nowy, darmowy kalkulator kredytowy. Postanowiłem go jednak ulepszyć i dołączyć do niego nowe funkcje. Zatem dzisiaj policzymy, kiedy bardziej opłaca się założyć lokatę, a kiedy te środki przeznaczyć na nadpłatę Twojego kredytu hipotecznego. Będziemy rozważać trzy warianty. Pierwszy, kiedy nie masz prowizji za nadpłatę kredytu hipotecznego. Drugi, kiedy ona występuje i wynosi na przykład trzy procent. Oraz trzeci, kiedy nie dość, że ona występuje, to jeszcze wynosi na przykład nie mniej niż dwieście złotych. A to ostatnie dosyć często pojawia się w starych umowach kredytowych. Oczywiście wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną w rozumieniu przepisów prawa. Jeśli jeszcze nie obejrzałeś, czy też nie obejrzałaś poprzedniego odcinka, to tutaj masz do niego link, a także znajduje się on w opisie tego filmu. Więc dla tych, co jeszcze nie wiedzą, jak pobrać nasz darmowy kalkulator, to należy wejść na stronę internetową w pomarańczowej ramce lub kliknąć link, który znajduje się na dole w opisie tego filmu. Nie wymagamy podawania żadnych danych ani rejestracji, a jedynie bardzo Cię prosimy, że jeśli kiedykolwiek Twój znajomy, czy też ktoś z rodziny będzie zainteresowany kredytem hipotecznym, to polecisz naszą firmę, czy też nasz kanał na YouTubie. Jeśli taką umowę akceptujesz, to kliknij czerwony przycisk tak, a następnie pobierz kalkulator. Od razu też dodam, że jeśli ściągnąłeś już kalkulator wcześniej, to w momencie publikacji tego filmu wyszła jego najnowsza wersja. Więc proszę, zrób to ponownie, ponieważ w tym filmie będę omawiał nowe funkcje. Zatem, jeśli doceniasz moją pracę, to daj mi proszę lajka, a ja lecę dalej. Więc po ściągnięciu pliku na dysk i otwarciu kalkulatora w Excelu lub w aplikacji Arkusze poprzez narzędzia Google pojawi się główna część kalkulatora, dzięki której policzysz, jak nadpłacać kredyt, żeby na tym jak najwięcej zyskać. Tę część jednak omówiłem w poprzednim filmie, o którym już wspominałem. Aby jednak przejść do nowej części, to kliknij nadpłata czy lokata, która znajduje się na dole po lewej stronie w pomarańczowej ramce. Kalkulator jest odpowiednio zabezpieczony, a do edycji są wyłącznie niebieskie pola. Również jak najedziesz na dane niebieskie pole, to pojawi się komentarz, co tam należy wpisać. Jeśli wpiszesz błędną wartość, to pole zmieni kolor na czerwony. Przejdźmy więc od razu do pierwszego przykładu.
Załóżmy, że w obecnej chwili nie masz już prowizji za wcześniejszą spłatę lub też nigdy jej nie było. Na górze, po lewej stronie, w pierwszym od góry niebieskim polu, czyli C dwa, należy wpisać oprocentowanie kredytu hipotecznego. W naszym przykładzie jest to dziewięć procent. Niżej zaznaczam, że nie ma prowizji za wcześniejszą spłatę. Jeśli zaznaczysz tutaj opcję nie, to nie ma znaczenia, czy coś jest w kolejnych trzech polach. Teraz po środku w kolejnych trzech niebieskich polach, czyli F dwa, F trzy i F cztery, należy wpisać dane lokaty. Powiedzmy, że masz lokatę, czy też konto oszczędnościowe na siedem i pół procent w skali roku na okres czterech miesięcy i masz do zainwestowania lub nadpłacenia dziesięć tysięcy złotych. Teraz spójrz na wyniki, które wskazują zielone strzałki. Program wyliczył, że bardziej opłaca się nadpłacić kredyt, a w ciągu czterech miesięcy na takim kroku zyskasz dodatkowo dziewięćdziesiąt siedem złotych i pięćdziesiąt groszy. Być może powiesz, że te sto złotych to niedużo, ale czy na pewno nie zdenerwowałoby Cię, gdybyś teraz zalogował się na swoje konto bankowe i tam ktoś się włamał i zabrał Ci na przykład sto złotych? No więc właśnie. A jeśli z kolei chcesz oszczędzić jeszcze więcej na swoim kredycie hipotecznym, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał i dołącz do naszej społeczności kilku tysięcy osób. Wtedy YouTube będzie podsyłał Ci właśnie takie filmy, a przez to Twój kredyt hipoteczny będzie najtańszy, jak to tylko możliwe. W opisie tego filmu znajdziesz też, jaki przygotowałem dla Was prezent na dziesięć tysięcy subskrypcji, a teraz policzmy coś mniej oczywistego. Lewa pomarańczowa strzałka pokazuje, że zmieniłem oprocentowanie kredytu z poprzedniego przykładu na sześć przecinek pięć procent, a z prawej strony pozostawiłem lokatę na siedem przecinek pięć procent. Jednak zielona strzałka wskazuje, że pomimo tego, że lokata jest wyżej oprocentowana, to nadal opłaca się nadpłacić kredyt. Jest tak dlatego, ponieważ od zysków z lokaty mamy jeszcze podatek od zysków kapitałowych, co ów kalkulator uwzględnia. Jeśli nie ma prowizji za wcześniejszą spłatę, to jak widzisz, obliczenia są proste. Jednak w starszych umowach kredytowych, czyli takich sprzed dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące siedemnastego roku, często taka prowizja występowała i była nawet przez cały okres kredytowania.
A być może masz takiego pecha, że już po tej dacie wziąłeś czy też wzięłaś kredyt hipoteczny i masz na przykład trzy procent prowizji za nadpłatę. Niestety dość często klienci w takich bankach są informowani, że jest ona standardem, co jest totalną bzdurą, ponieważ w większości ofert na rynku już takiej opłaty nie ma. Wróćmy zatem do obliczeń. Spójrz ponownie na niebieskie pola po lewo. Znowu mamy kredyt oprocentowany na dziewięć procent w skali roku, ale tym razem wybieram już, że mamy prowizję za nadpłatę. Powiedzmy, że wynosi ona trzy procent od nadpłacanej kwoty, czyli maksymalnie na ile tylko pozwala ustawa. Dalej załóżmy, że w naszym przykładzie będzie ona jeszcze trwać przez dwadzieścia miesięcy, bo początkowo prowizja była na trzy lata, czyli trzydzieści sześć miesięcy, ale kredyt spłacamy już przez szesnaście miesięcy. W ostatnim polu wpisujemy zero, ponieważ zakładam, że w umowie nie ma określonej minimalnej wysokości prowizji. Swoją drogą od dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące siedemnastego roku zapisy z minimalną kwotą prowizji nie mogą już występować, ale w starszych umowach takie zapisy niestety były. Za moment będzie właśnie przykład z taką opcją. Po środku na niebiesko nadal mamy lokatę na siedem przecinek pięć procent na cztery miesiące, a Ty masz dziesięć tysięcy złotych na nadpłatę. W wyniku, który wskazuje zielona strzałka, kalkulator obliczył, że warto i tak ten kredyt nadpłacić, płacąc te trzy procent od dziesięciu tysięcy złotych, czyli trzysta złotych prowizji do banku. Spójrz też, że czas w obliczeniach wynosi dwadzieścia miesięcy, a nie jak wcześniej cztery. Wynika to z tego, że kalkulator ma zaprogramowaną dość skomplikowaną funkcję, która liczy, czy przy tych parametrach nie opłaca się jednak nadpłacić w jakimś innym momencie trwania okresu występowania prowizji za nadpłatę, na przykład za cztery miesiące. A zysk sto osiemdziesiąt siedem złotych i pięćdziesiąt groszy nie jest jak wcześniej różnicą między kredytem a lokatą, ale jest to różnica między wykonaniem nadpłaty teraz, a czekaniem przez całe dwadzieścia miesięcy na lokacie, żeby nadpłacić, jak już wspomnianej prowizji nie będzie. Oczywiście nasza firma posiada całą masę tego typu narzędzi, żeby zrobić wszystko, aby Twój kredyt hipoteczny był najtańszy, jak to tylko możliwe. Więc jeśli jesteś zainteresowany, czy też zainteresowana wzięciem nowego kredytu hipotecznego lub też przeniesieniem obecnie już posiadanego do innego banku na lepszych warunkach, to koniecznie wejdź na naszą stronę internetową, gdzie jest wyjaśnione, jak to robimy, że Ty nam nic nie płacisz, a my możemy Ci zrobić kredyt hipoteczny taniej niż bezpośrednio w banku.
Zróbmy więc kolejny przykład. Zobacz teraz niebieskie pole, które wskazuje pomarańczowa strzałka. Co się stanie, jak zmienię w stosunku do poprzedniego przykładu oprocentowanie kredytu z dziewięciu procent na sześć i pół procent? Jak pamiętasz, w identycznym przypadku, jak nie było prowizji za nadpłatę, to lepiej było nadpłacić kredyt. Teraz jednak lepiej, jak wskazuje zielona strzałka, założyć lokatę. No i teraz przykład prezentacji tej części programu, której zbudowanie zajęło mi najwięcej czasu, a mianowicie są jeszcze takie umowy kredytu hipotecznego, gdzie prowizja za nadpłatę jest przez cały czas trwania kredytu i jeszcze w dodatku prowizja ta wynosi na przykład dwa procent, ale nie mniej niż dwieście złotych. W takiej sytuacji nadpłata na przykład pięciuset złotych spowodowałaby przymus zapłaty prowizji w wysokości wspomnianych dwustu złotych, czyli jakieś kosmiczne czterdzieści procent kwoty nadpłaty. Spójrz więc znowu na niebieskie pola po lewej. Mamy, powiedzmy, kredyt oprocentowany dziewięć procent w skali roku, dalej prowizję za nadpłatę, która wynosi dwa procent przez cały okres kredytowania, więc wpisujemy na przykład trzysta sześćdziesiąt miesięcy i jeszcze jest ona nie niższa niż dwieście złotych, co umieszczamy w polu C sześć. Po środku w niebieskich polach wpisujemy sześć procent, bo zakładamy, że alternatywą jest lokata na sześć procent w skali roku przez okres czterech miesięcy. W wyniku mamy to, co wskazuje zielona strzałka, czyli że jednak należy nadpłacić kredyt. Ale jak to zrobić, żeby było jednak jak najtaniej? Zobacz więc na niebieskie pole, które wskazuje czerwona strzałka. Jest tam dodatkowe pytanie. Ile możesz odkładać miesięcznie na nadpłatę? I załóżmy, że jest to osiemset złotych. Następnie system wylicza całą masę konfiguracji. I to była najtrudniejsza część tego programu. A w wyniku w pomarańczowym polu, które wskazuje czerwona strzałka, wychodzi, że uwzględniając koszt kredytu, zysk z lokaty i prowizję za nadpłatę, to najtaniej będzie robić nadpłaty co jedenaście miesięcy, czyli osiemset złotych razy jedenaście równa się osiem tysięcy osiemset złotych. I mimo, iż zarówno od dziesięciu tysięcy złotych, jak i od ośmiu tysięcy ośmiuset złotych zapłacimy dwieście złotych prowizji za nadpłatę, to jednak czekanie okaże się droższe. Bardzo Cię zatem proszę, doceń moją pracę i pomóż mi rozreklamować ten kalkulator, umieszczając go na różnych przeznaczonych do tego celu forach i portalach społecznościowych. A ja dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko z Trafnie Inwestuj.